Piotrowi Kruszczyńskiemu z prośbą o przedstawienie obsady.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Trochę jestem zaskoczony, spróbuję, spróbuję sobie przypomnieć. Przedstawię Państwu najpierw debiutujących na scenie Teatru imienia Gombrowicza w Gdyni aktorów grających gościnnie, absolwenci Akademii Teatralnej w Warszawie, pan Jarosław Sacharski, Stanley, i pan Mateusz Ławrynowicz, wolontariusz. No i teraz dobrze Państwu znani, pani Dorota Lulka, czyli Czarna Ines, pani Beata Buczek-Żarnecka, Blanche, pani Olga Barbara Długońska, pielęgniarka i co ważniejsze, proszę Państwa, asystent reżysera. Dziękuję Ci, Olgo. Pani Katarzyna Bieniek, Stella. Bardzo bogaty lekarz, pan Eugeniusz Krzysztof Kujawski. Steve Bogdan Smagacki i Filip Frątczak jako Mitch. Mogę, panie dyrektorze, jeszcze współrealizatorów, no bo to praca zespołowa zawsze. Nie, ale tak naprawdę tej scenografii by nie było bez tej pomocy bardzo fachowej absolwentki A S P w Gdańsku, pani Marty Koniczuk.
Kostiumy zaprojektowała Jola Łobacz. Muzykę skomponował Rafał Kowal. A na pętli w Oliwie szalał z kamerą przyszły wybitny operator filmowy. Pomóż mi, Julian A H. Kernbach. I proszę Państwa, bardzo dziękuję producentce spektaklu Ewie Wojciechowskiej i kierownikowi technicznemu, fantastycznemu, z którym już trzeci raz się tutaj spotykam w pracy, Markowi Perkowskiemu, nieobecnemu teraz. Dziękuję panom elektrykom, panom akustykom, Wiesiu, Kuba, dziękuję Krzysiu Elektryk, dziękuję bardzo. Pani charakteryzatorce, pani Jagodzie, paniom garderobianym. Bardzo dziękuję. Dziękuję całej brygadzie scenicznej pod dowództwem Arka Brandysa, dziękuję bardzo. I oczywiście panie, panom ślusarzom, stolarzom, pani, pani, pani Ewie, która wszystko zapisała, pani suflerce naszej fantastycznej. Dziękuję bardzo pani Ewo. Wszystkim, którzy brali udział w realizacji tego przedstawienia, wszystkim, którzy zajmowali się promocją, programem, plakatem fantastycznym. Dziękuję panie dyrektorze za ten plakat. Inspirujący, świetny. E, dziękuję e, Marzeno. I chciałem właśnie powiedzieć, że last but not least Maciej Sykała.
I proszę Państwa, yy, bardzo serdecznie dziękuję panu dyrektorowi, że w pewien yy, majowy wieczór, no tak się akurat wydarzyło, że po bardzo fajnej rozmowie yy, doszliśmy do wniosku, że warto, a może nawet trzeba. Bardzo dziękuję, panie dyrektorze.
To dla nas wielki zaszczyt, że tak wspaniały twórca polskiego teatru jak pan Piotr pracował z nami, był z nami. Autorem plakatu jest pan profesor Piotr Naliwajko. Autorką książki, którą Państwo możecie kupić, która towarzyszy naszej premierze poświęconej twórczości Tennessee Williamsa, ale także czasowi, w którym tworzył, jest nasz kierownik literacki pani Sabina Czupryńska. Bardzo dziękuję. I pani redaktor Marzenie Szymik za, za wydanie kolejnego numeru naszej teatralnej gazety. Bardzo pięknie dziękuję aktorom Teatru Miejskiego imienia Witolda Gombrowicza i cieszę się, że prawie już są wysprzedane bilety na wszystkie spektakle tramwaju w październiku.